Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, a poza tym autor książki Toksyczny Związek – Ocal siebie, którą powinni przeczytać ludzie, jacy mieli do czynienia z toksycznymi relacjami. Dzisiaj porozmawiamy o związku z alkoholikiem bądź alkoholiczką. Na takie związki z wyboru raczej nieliczni decydują się, bo tego typu relacje istnieją głównie ze względu na to, że są ludzie wciągani w nie jak w bagienko. Niepostrzeżenie to się odbywa jakby pod osłoną nocy, ewentualnie w bardzo gęstej mgle. Można powiedzieć, że jest sześć faz tworzenia się czy kształtowania tego typu relacji i poopowiadam Wam o nich teraz. Pierwsza faza to faza utajenia problemu. Człowiek, który jest czynnie uzależniony od alkoholu, może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, może nie znać diagnozy, mogą u niego działać bardzo silne mechanizmy, takie jak mechanizm iluzji i zaprzeczenia, więc on sam może łudzić się, że nie ma kłopotu, że tylko lubi czasem mocno się zabawić, że ma taką skłonność do melanży i do imprez. Nie dostrzega tego, że znajduje się w szponach nałogu. Niektórzy jednak wiedzą o tym, są tego świadomi, może nawet mają na koncie jakieś próby odstawienia alkoholu, ewentualnie udziału w terapii uzależnień, no ale jednocześnie chcą mieć związki. Wobec tego zaczynają stosować kamuflaż. Kryją się z tym, zwłaszcza na początku, zgrywają niewiniątka, nie dają po sobie poznać, że no mają takie ciągoty do alkoholu, że są w szponach nałogu. Bardzo dobrze ukrywają ten temat. Przedstawiają się jako ktoś, kto bardzo rzadko bywa na imprezach, albo wcale, bądź nigdy nie był w klubie, bądź coś w tym rodzaju, albo przedstawiają się jako ktoś, kto ewentualnie spożywa odrobinę alkoholu tylko do posiłku, kieliszek wina do obiadu, bądź coś w tym rodzaju. On umniejsza, bagatelizuje swój problem, albo w ogóle neguje problem. No i rzeczywiście można się dać na to złapać i przeoczyć ten fakt, że ktoś jakoś dziwnie się zachowuje, nawet po kieliszku czy dwóch kieliszkach jakiegoś alkoholu. Na tym etapie jest bardzo trudno rozpoznać, że ktoś ma problem alkoholowy, ale nawet wtedy są pewne oznaki. To znaczy ktoś, ta osoba, która jest w szponach nałogu, coś między wierszami może nam przekazywać. Może nie ugryźć się w język w porę, no i w rezultacie wypłyną pewne informacje, jakieś wzmianki o tym, jak to było, jak to się film urywał, albo jak ta osoba w sposób szalony tańczy po spożyciu, rzecz jasna, jakie tam były imprezy mocno nakrapiane, gdzieś tam można czasem coś takiego wyczytać.
Poza tym charakterystyczne jest też to, że gdy osoba znajduje się już w szponach nałogu, to ma bardzo, że tak powiem metaforycznie, zawężone pole widzenia. Taki człowiek w większości wypadków, bo nie zawsze, no są od tego wyjątki, ale w większości wypadków to jest człowiek, który nie interesuje się prawie niczym poza właśnie okazjami do spożywania alkoholu. Ten człowiek pójdzie chętnie do restauracji, gdzie można się napić, do koktajl baru, ewentualnie na jakąś imprezę, ale nie będzie raczej chciał słuchać o innych atrakcyjnych sposobach spędzania czasu. Raczej niechętnie pójdzie z wami na spacer, niezbyt chętnie pójdzie z wami do kina czy do teatru, ewentualnie na jakieś inne rozrywki, no bo właściwie te rzeczy go specjalnie nie interesują, no bo on raczej wolałby spędzać czas tak, aby móc spożywać alkohol. Mimo wszystko to bardzo jest subtelne, łatwo jest to przeoczyć. Nikt nie powinien obwiniać się za to, że nie dostrzegł wtedy, że ma do czynienia z kimś, kto, no właśnie, ten problem alkoholowy ma. Druga faza to jest faza niedowierzania i tutaj y, też nie jest jeszcze tak najprościej, ale powiedzmy, że już no, temat jest bardziej widoczny. Faza niedowierzania polega na tym, że człowiek zaczyna dostrzegać tę drugą osobę w różnych już okolicznościach po spożyciu alkoholu. No i wtedy ten człowiek, który ma problem alkoholowy, przejawia takie zachowania jak no nagle z cichej, spokojnej, introwertycznej osoby, gdy się napije, zmienia się nie do poznania. O sto osiemdziesiąt stopni tam przemiana może nastąpić. Staje się ekstrawertyczny, głośny, bardzo kontaktowy, mega żartobliwy, taki pobudzony, jakby na, na adrenalinie mocno. No znamienne jest to, że ten człowiek w stopniu drastycznym wręcz się odmienia. I ma się wrażenie czasem, że mamy do czynienia z kimś zupełnie innym niż wcześniej. Jakby nową wersją osoby. I na tym etapie to się wydaje wręcz nierealistyczne, niewiarygodne. A ponieważ to są często początki relacji, no to tak się przyjmuje, a no to tym razem mu tak, tak się wypiło i, i zaszalał, no popłynął trochę, poniósł go melanż czy ją melanż, no i w sumie się to bagatelizuje. Nie dowierza się za bardzo, że stało się coś niefajnego, coś niepokojącego. Lekceważy się zatem czerwoną flagę, taki sygnał ostrzegawczy i życie toczy się dalej, relacja dalej się rozwija. Trzeba też pamiętać o tym, że istotną rolę odgrywa tu czynnik w postaci czasu, bo to nie, nie dzieje się z dnia na dzień, tylko to się dzieje na przestrzeni na przykład tygodni, nie? Od przypadku do przypadku takie okoliczności mają miejsce, więc nawet jeżeli człowieka coś niepokoi, no to on potem jakoś to wycisza, uspokaja się. W międzyczasie przecież są też inne akcenty, jakieś przyjemne, dobre chwile, fajne chwile. Widzicie tego człowieka też raczej trzeźwego lub całkiem trzeźwego. No i ma się do czynienia z tą wersją człowieka, która jest w porządku. Więc tym bardziej nie ma się takiej gotowości do tego, aby uwierzyć, iż coś tam złego się dzieje.
Czujemy już często na takim etapie, że coś jest nie halo i może działać już jakaś intuicja, natomiast nie dopuszczamy jej zbytnio do siebie. Trzecia faza to jest już faza szoku i dezorientacji, ponieważ wtedy, kiedy ma się do czynienia z osobą spożywającą alkohol i będącą w szponach nałogu, no następują w pewnym momencie jakieś incydenty. Zaczynają się dziać rzeczy bardzo osobliwe. No na tym etapie na przykład już yy, zaczyna ta osoba tak świrować z alkoholem, że mamy ochotę ją gdzieś skądś wyprowadzać, niemal na siłę, żeby przestała już pić z jakiegoś koktajl baru czy jakiejś knajpy, ewentualnie z jakiegoś spotkania. Yy, często może nastąpić szok, jeżeli ten człowiek yy, no, ujawnia już swoją tą wersję właśnie nietrzeźwą. No bo powiedzmy, że chłopak idzie na kebab z kumplem o szesnastej i nagle wraca o dwudziestej trzeciej kompletnie wstawiony. No to dziewczyna już wtedy doświadcza tego szoku i widzi, że ten koleś to chyba naprawdę ma temat jakiś alkoholowy. Albo odwrotnie, no nagle chłopak spotyka się z dziewczyną i widzi, że ona jest strasznie jakaś zmarnowana, totalnie zmęczona, oczy mega podkrążone, no i ona mu zaczyna pociskać farmazony, a bo ciężko jej się spało, bo było jej jakoś ciężko w nocy, coś tam, coś tam, coś tam. No a potem od jakichś znajomych dowiaduje się, że przecież ona była praktycznie do samego rana na jakiejś dyskotece i tam ostro dawała w palnik. Więc znowu tutaj mamy do czynienia z szokiem, no bo nagle odkrywa się coś, co nam się bardzo nie podoba. Niekiedy na tym etapie następuje też dezorientacja, no bo do człowieka już z taką wzmożoną siłą dociera, że ma do czynienia jakby z dwiema osobami. I to jest jeden człowiek, ten w szponach nałogu, ale on ma dwa zupełnie, totalnie odmienne oblicza. Stąd zaczynamy doświadczać dezorientacji. Faza czwarta to jest już faza współuzależnienia. Współuzależnienie polega na tym, że się ponosi rozmaite koszty emocjonalne, ale nie tylko, tego, że ktoś znajduje się w szponach nałogu. No i tutaj na tym etapie następują tak zwane często walki o butelki albo walki o szklanki. Na przykład ktoś obala butelkę wina, no a potem jeszcze mu mało, no bo schodzi z niego ta dopamina, schodzi z niego to pobudzenie, więc chce jak najszybciej gwałtownie to nadrobić i sięga po jeszcze mocniejsze alkohole, pije je jak wodę, no i już jest kompletnie wtedy wstawiony. Więc co robi partner takiego człowieka? No różne rzeczy ludzie współuzależnieni robią. Zaczynają chować alkohol. Zaczynają dyskretnie wylewać część alkoholu, żeby alkoholik miał wrażenie, że już wypił całą butelkę wina. Zaczynają unikać, podejmują takie świadome starania, żeby no nie bywać w miejscach, gdzie znajduje się alkohol, co oczywiście powoduje konflikty, no bo alkoholik chce właśnie tam bywać i tę okazję zaliczać.
Inne sytuacje to, to jest jakaś forma asekuracji. To znaczy ktoś się upił, nie poszedł do pracy, dzwoni pracodawca, czy tam współpracownik albo ktoś taki i pyta, co jest grane, o co chodzi. I osoba współuzależniona zaczyna kłamać, no bo to był bardzo silny atak migreny, bardzo mocne zatrucie, albo coś w tym rodzaju, bo się zaczyna kryć, jakby asekurować alkoholika. Czasami alkoholika trzeba asekurować dosłownie, trzeba po niego pojechać i pomóc mu dotrzeć do domu, bo on powłóczy nogami. Trzeba go asekurować dosłownie, bo on zaczyna skakać po meblach, więc dobrze byłoby, żeby się nie połamał, więc naprawdę trzeba go asekurować w sensie w tym wypadku zupełnie dosłownym. Czasami trzeba go asekurować, ponieważ włącza mu się po alkoholu może agresor, więc trzeba tę osobę bronić. Trzeba stawać po jej stronie, jak nie przy przepychankach, to jakichś bójkach, bądź czymś w tym rodzaju. Niekiedy angażuje się osoby trzecie do tego. I tak dalej i tym podobne. Wreszcie następuje faza piąta. Faza piąta to jest już wyniszczenie, bo człowiek, który żyje z alkoholikiem, jest już styrany tym, jest zmęczony. Nie ma za bardzo żadnych atrakcji fajnych poza tymi okazjami do spożywania alkoholu, co jest męczące. Samo asekurowanie alkoholika, kłamanie w jego imieniu, chowanie tych butelek i tak dalej, i tak dalej, no też drenuje człowieka z energii. Taka osoba w ciągu kilku miesięcy może zupełnie zmienić swój wygląd, nawiasem mówiąc. Jeżeli mieliście do czynienia z alkoholikami, to przyjrzyjcie się, jak wyglądaliście przed takim związkiem, na zdjęciach zobaczcie to sobie, a jak wyglądacie w trakcie albo tuż po. Można powiedzieć, że człowiek staje się jak zombie, jest ruiną samego siebie. Te twarze po takich relacjach to są twarze ludzi no, całkowicie wydrenowanych z energii, z witalności, takie wyszarzone, oczy są smutne, przybite. Ci ludzie po prostu przypominają zombie. I ta faza wyniszczenia może trwać bardzo długo, bo poplątane są z tym właśnie te mechanizmy iluzji i zaprzeczenia, które samemu też się posiada. Człowiek współuzależniony w pewnym momencie zaczyna też przejawiać pijane myślenie. Nie myśli już racjonalnie. W głupi sposób przyjmuje alibi partnera, byle tylko relacja jakoś tam przetrwała, byle nie było kolejnej awantury, byle znowu nie było kłótni o alkohol albo o inne rzeczy. Akceptuje się coraz gorsze zachowania, trochę się też do tego już przywyka, trochę się przyjmuje je za normę, za coś takiego prozaicznego, codziennego, zwyczajnego. A więc to wszystko wymaga też takiego wyniszczenia w sensie metaforycznym. Człowiek niszczy własne standardy, niszczy własną hierarchię wartości, niszczy swój własny kręgosłup moralny, niszczy swoje wyobrażenia o tym, jak chciałby, aby wyglądał związek. Bo to wymaga zniszczenia, inaczej nie dałoby się wytrwać w takiej relacji, na przecież wszystkie te mechanizmy do tego człowieka mobilizują, żeby dalej w tym trwać.
Bo taka relacja właściwie jest jak bagno. Ono wciąga, wciąga, wciąga. Człowiek ma nadzieję, że w pewnym momencie dotknie stopami dna i będzie mógł się odbić, ale tego dna nie ma. Bo relacja z osobą czynnie uzależnioną od alkoholu i uporczywie nie leczącą się, to jest jak bagno bez dna. To jest mega toksyczna relacja już w pewnym momencie. Wyniszczenie może wiązać się również z tym, że mogą nastąpić tam akty przemocy. Akty przemocy psychicznej bądź akty przemocy fizycznej, gdy osoba pod wpływem alkoholu robi rzeczy, których wolałbym tu nawet nie opisywać. I wreszcie jest ostatnia faza, faza szósta. Niestety, nie zawsze ona następuje. Jest to jednak faza ocalenia. W pewnym momencie człowiek jest już tak styrany, że zaczyna poszukiwać, no przynajmniej niektórzy ludzie zaczynają poszukiwać desperacko ratunku. I niekiedy go znajdują. Zaczynają interesować się grupami wsparcia dla osób współuzależnionych, zaczynają interesować się pomocą psychologiczną, zaczynają szukać książek o tej tematyce, ewentualnie no, coś, co wcześniej ukrywali, na tyle na ile dało się ukrywać, bo często już w pewnym momencie to jest tajemnica Poliszynela, że ktoś jest alkoholikiem, więc to, co wcześniej ukrywali, zaczynają ujawniać, mówić o tym swoim bliskim, swoim przyjaciołom, albo przynajmniej właśnie psychologowi, czasem ksiądz może być jakimś powiernikiem też, jakimś wsparciem, więc następuje takie odtajnienie tych sekretów, następuje zarazem konfrontacja z tym, jaka jest prawda o danej relacji, no i jest szansa na to, że dana osoba wyplącze się. Niestety niejednokrotnie wymaga to złamania samemu sobie serca. Toksyczne związki to są takie relacje, które niechętnie się kończą, tak to ujmę poetycko, więc czasami trzeba być asertywnym w relacji z samym sobą. Warunkiem nastania fazy ocalenia jest odpowiedzialność. Wzięcie odpowiedzialności za swój stan, za swoje położenie, za swoje emocje, za to, że się wyniszczało, za to, że dało się wplątać współ, we współuzależnienie, za to, że ignorowało się sygnały ostrzegawcze, no za to, że generalnie brnęło się w to dalej. To, to, to jest bardzo trudne. Po tym opisie już słyszycie chyba, widzicie, że to jest naprawdę trudne, bo to nagle wymaga odrobienia lekcji, które są bardzo zaległe. Trzeba niezwykle dużo odpowiedzialności na siebie przyjąć. I to jest ciężkie do udźwignięcia. Stanowi to jednak warunek ocalenia. Dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście weźmiemy odpowiedzialność za swój los, za swoje dalsze życie, przyjmiemy do wiadomości, że popełniliśmy pewne błędy, uznamy je, postaramy się wyciągnąć z tego lekcje, no i zaczniemy realistycznie myśleć, szukać rozwiązań, co jest, to, to też jest bardzo trudne, to jest bardzo pod górkę, bo działają rozmaite mechanizmy psychologiczne, nie tylko iluzji zaprzeczenia, choć ten w szczególności, no to jest szansa na to, że ktoś się z takiej relacji wyplącze.
Ze względu na to, że to jest tak niebywale skomplikowany i ciężki temat, jak wspominałem, faza ta nie zawsze następuje. Niektórzy żyją z alkoholikami do końca, aż alkoholik przesadzi już w takim stopniu, że już przestanie stąpać po ziemi. No albo rzeczywiście jakoś w inny sposób dramatyczny relacja się skończy. No czasem osoby będące w szponach nałogu no, mają jakieś wypadki, albo no już tak rażąco źle się zachowują, że już nie ma opcji, nie ma możliwości kontynuowania takiej relacji. Mogą wjechać jakieś naprawdę bardzo okrutne zdrady, okrutne przypadki przemocy, bądź coś w tym rodzaju. Natomiast no lepiej jest nie czekać do aż tak krytyczny, krytycznych momentów i zacząć wyplątywać się z relacji wcześniej. Dlatego jeżeli ktoś dostrzega, że znajduje się w takim związku toksycznym, to zdecydowanie zalecam, aby poszukiwał pomocy. Zanim nastanie jakaś taka faza, że już no, jakby nie ma wyjścia. Lepiej to robić wcześniej niż po nie w czasie, im wcześniej, tym lepiej. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste.